Dziewczyna miała 2 dni na załatwienie potrzebnych rzeczy, a potem miała wyjechać do Anglii na stałe. Zenon długo rozmyślał o tym wszystkim w tajemnicy przed Elizabeth. Na wszelką cenę chciał być razem z nią, lecz to wydawało się teraz niemożliwe. Powoli zaradzał się w deluzjach. Zenon, nic na to nie poradzimy. To silniejsze od nas. Uwierz mi, chciałabym żyć z tobą. Chciałabym się z tobą bawić i robić wiele innych rzeczy. To po prostu niemożliwe. Czuł się poruszony tymi słowami. Brzmiało, jak pocieszała kogoś śmiertelnie chorego. Nie mógł jej teraz zostawić. Teraz poczuła jej najbardziej. Eliza, mam pomysł, jak możemy zostać razem. Naprawdę? Jak? Najpierw odpowiedz, co jest dla ciebie ważniejsze. Ja czy pieniądze? Przecież bez pieniędzy sobie nie poradzimy. Nie martw się o nie, po prostu odpowiedz. Ja nie wiem. Nie chodzi o to, że cię kocham, ale to dla mnie będzie zbyt wielki szok. Nie wiem, czy sobie poradzę. Jeśli się kochamy, to przezwyciężymy wszelkie trudności. Uwierz mi. Nie wyjeżdżaj do Anglii, tylko zostań ze mną. Będę ciężko pracował, żeby utrzymać ciebie i dziecko. Uwierz mi. Kocham cię. Gdy podszedł do niej, delikatnie się przytulił do jej piersi. Jej serce biło bardzo szybko. Oczekiwanie na jej odpowiedź wydawało się Zenkowi wiecznością. Dobrze, spróbujmy żyć razem. Ten dzień był najszczęśliwszym w jego życiu. Dziewczyna z uśmiechem na ustach podeszła do lokaja i powiedziała mu, że nigdzie nie jedzie. Zostaje tylko wbrew woli masochy. Ten lekko się speszył, lecz nie mógł niczego zrobić dziewczynie. Po dłuższej rozmowie odszedł. Tak zaczęło się ich samotne życie. Napełnieni nowymi siłami postanawiają, że skoro Elizabeth jest w ciąży, to ona będzie dalej chodziła do szkoły, a Zenon zacznie pracować, żeby zbierać pieniądze na przyszłe wydatki. Dziewczyna uczyła się i nadrabiała materiał, zaś chłopak rozpoczął poszukiwanie pracy. Znalazł ofertę pracy przy taśmie produkcyjnej i postanowił spróbować. Praca była mozolna i ciężka, ale płaca trochę to wynagradzała. Pierwszy tydzień był niezwykle ciężki dla obojga. Zenon całe dni pracował, a Angielka oprócz szkoły miała na głowie sprzątanie i naukę gotowania razem z Anią. Oboje widywali się bardzo rzadko, praktycznie tylko wieczorami. Choć teraz nie żyli już w celibacie, żadnemu nie przychodziło do głowy uprawianie seksu, gdyż byli zbyt przygnębieni. Po wielu tygodniu Zenon miał kryzys. Powiedział dziewczynie, że jego cierpliwość się skończyła i najlepiej zakończyłby to wszystko, lecz ta miała jeszcze w sobie siłę. Nie na darmo zmarnowali tyle czasu, żeby wrócić do domu z podkulonym ogonem. Chłopak się przekonuje do tego, ich męka trwa dalej. Czasem młodzieńcza miłość całkowicie zamiera. Zenon funkcjonuje jak maszyna. Chodzi do pracy, wraca do domu, idzie spać i tak w kółko. Oboje przestają się do siebie odzywać. Nie robią tego specjalnie, to dzieje się samo z siebie. Z Angielką jest podobnie. Choć ma do roboty o wiele mniej od niego, zaczyna szukać wymówek od szkoły, obowiązków domowych. Rany w sercu Ani powoli się goją, dlatego postanawia ich wesprzeć. Wreszcie zmienia swoją postawę względem Elizabeth. Czas mija im do walentynek. Dziewczyna planuje coś romantycznego na tydzień, gdyż bardzo brakuje jej bliskości. Tylko jest już zaplanowany ostatni guzik, wieczorem rozmawia z Zenkiem. Cześć, Zenon. Hej. Dzisiaj walentynki, dlatego zaproponowałam coś ekstra. Masz ochotę? Walentynki? Nawet nie zauważyłem. Jestem trochę... Przebierz się, chodź do kuchni, nie pożałujesz. Dziewczyna miała dziwny dobry humor. Chłopak odetchnął ciężko, kolejnie mu się nie chciało. Najchętniej zjadłby coś ciepłego, poszedł spać, ale też gdzieś w środku również odczuł potrzebę zrobienia czegoś, co przerwie tą nudną rutynę. Parę chwil potem był w kuchni. Okazało się, że dziewczyna przygotowała im coś pokroju kolacji. Miała także na sobie jakieś nowe ubrania.
I jak? Podoba się? Dawno nie widziałem cię w tak dobrym humorze. Cieszę się razem z tobą. Więc siadaj do stołu, zaraz się przyniosę. Kupisz sobie nowe ubrania? Jak widać, ładne. A może najpierw powiesz mi, ile za nie zapłaciłaś? Nie aż tak dużo, jak mógłbyś myśleć. Lecz mam dla ciebie niespodziankę. To był prezent za Ani. Nie kupiłam ich za nasze pieniądze. Rozumiem, wyglądasz ślicznie. Dzięki. Kolację ugotowałaś ty? Tak, w końcu ćwiczyłam dosyć długo. Już nie mogę się doczekać. Dziewczyna położyła na stole różne smakołyki. Zenon łakomie zabrał się do jedzenia. Angielka spoglądała na niego z uśmiechem. Naprawdę dobre, a myślałem już, że nigdy nie nauczysz się gotować. To nie było miłe, wiesz? Zwracam honor. Oboje tak bardzo się zmieniliśmy. Czy to nie dziwne? 2 miesiące temu nie przypuszczałem, że dojdzie do czegoś takiego. Ja też, ale zmusiły nas do tego okoliczności. Niestety, u mnie w pracy też nie za łatwo. Szukam czegoś lepszego, ale na razie nici. Miejmy nadzieję, że zdążę do narodzin dziecka. Też na to liczę. Chcesz się czegoś napić? Mam szampana. Dobra, daj. Słyszę jak dzika po żołędziach. Obaj stuknęli się kieliszkami i wypili toast. Dziękuję za posiłek. Idę się wykąpać i spać. Spać? Noc jeszcze młoda. Zaplanowałam więcej atrakcji na ten wieczór. Wybacz, ale jutro mam poranną zmianę. Obiecałeś mi, że będziesz miał wolne. No tak, obiecałem, ale sytuacja się zmieniła. Postanowiłem iść do pracy. Na razie korzystam z pieniędzy mojego ojca, które przysyła Ani, ale co będzie, jak się skończą? Muszę więcej uzbierać. Ale obiecałeś dzisiaj walentynki. Mieliśmy obejrzeć razem jakiś film, a potem... Co potem? Byłam niedawno w sklepie, kupiłem cudowną bieliznę. Chciałam ci ją pokazać. No i wreszcie moglibyśmy... No wiesz... Nie dzisiaj, nic mi się nie chce. Nigdy nic ci się nie chce. Z tobą było tak samo parę tygodni temu, więc teraz i mi może się nie chcieć. Proste. Przecież my nie kochaliśmy się ani razu. Po co razem żyjemy, skoro traktujemy się jak powietrze? Równie dobrze mogłabym wtedy pojechać do Anglii. Przynajmniej teraz nie musiałabym się męczyć w tym cholernym kraju. Już nie mówiłem o moich wątpliwościach, a mi odwiodłaś od tego pomysłu. Teraz ty nie wymiękaj. Wytrzymaj jeszcze trochę. Znajdź lepszą pracę i wszystko się ustatkuje. Ja idę się wykąpać. Chłopak nalał sobie jeszcze jeden kieliszek i wyszedł z kuchni. Dziewczyna z pustym wzrokiem wpatrywała się w podłogę. Powoli traciła chęci do czegokolwiek. Tego dnia nic już się nie wydarzyło. Chłopak poszedł do łóżka i nawet nie zastanowił, gdzie jest Elizabeth. Następnego dnia rano także jej nie zauważył. Uznał, że poszła rano do sklepu, ale miał inne ważne sprawy do załatwienia i tak przez 3 dni. Gdy zaczął się trochę martwić, zapytał siostrę wprost. Wtedy poznał okrutną prawdę. Jego narzeczona pojechała do Anglii. Myślała sobie nawet coś takiego, że jeśli w ciągu jednego dnia do niej zadzwoni, to wróci do domu. Była jednak zaregulowana jej zniknięcie dopiero po 3. Szybko wykręcił jej numer, postanowił wszystko naprostować. Angielka jednak nie miała ochoty z nim rozmawiać. Powiedziała, że się z nim spotka za parę dni i wtedy wszystko sobie wyjaśnią. Ustalony dzień nadszedł. Kochanie, o co chodzi? Czemu odeszłaś? Dopiero teraz mnie słodzisz? Przez tyle dni traktowałeś mnie jak powietrze. Nawet nie zadowoliła cię kolacja, w którą włożyłam tyle serca. Przepraszam za to, ta praca została dla mnie całe życie. Teraz będzie inaczej, rzuciłem ją. Znajdę coś innego, wróć do domu. Nie wracam. I choć ci zaprzeczam, że cię kocham, to musimy sobie coś wyjaśnić. Takie życie nie jest dla mnie. Dostanę w spadku ogromny majątek i będę należała do grupy najpotężniejszych ludzi na świecie. Nie poświęcę tego. Jesteś materialistką. I kto to mówi? Chciałam ci się przydotować. Mieliśmy być razem przez jeden wieczór, ale ty musiałeś iść do pracy. Ciągłe pytanie, ile co kosztuje. Miałam tego dosyć. To ty jesteś materialistą. Już się więcej nie spotkamy, Zenon. To pożegnanie. Chyba żartujesz. Czym sobie zasłużyłem? Chciałem tylko, żebyśmy byli razem. To za dużo? Robię to dla ciebie. To z twojego powodu stałem się materialistą. I tak po prostu mnie odrzucasz? To koniec. Dziewczyna wyszła z mieszkania. Zenon wpadł w letarg. Jego serce krwawiło. Odczuwany przez niego ból był tak gorzki, że nie potrafił się podnieść z łóżka. Nawet usługiwanie Ani i jej wspaniałe posiłki niczego nie dały. Po prostu stracił chęć do życia.
Tak minęło parę tygodni. Oblał większość przedmiotów, więc jego podejście do matury nie miało sensu. Nic mu się nie udało. Niedługo potem został wezwany do ojca. Nie obchodziło go coś się znęcanie, dlatego nie czuwał strachu. Jak gdyby nigdy nic, wrócił do domu i poszedł prosto do gabinetu ojca. Witaj w domu, mój synu. Jak się czujesz? Znęcanie się nade mną sprawia ci radość? Nie, lecz cię ostrzegałem. Miałeś być ostrożny w stosunku do bogatych kobiet. I jesteś sam sobie winien. Dziękuję bardzo za tę radę. Po co mnie wezwałeś? Twój czas minął. Nie zdałeś mojego testu. Nie obchodzi mnie to. Jak chcesz, to mnie wydziedzic. Nie bądź taki szybki. Mam w stosunku do ciebie inne plany. Dodatkowo będziesz pracował dla rodziny z własnej woli. Ciekawe, jak mnie do tego namówisz. W zasadzie to nie będę cię musiał namawiać. Wiem, że będziesz chciał się zemścić. To znaczy? Ja i twoja biologiczna matka byliśmy utalentowanymi biologami i chemikami. Wiemy, że też masz w sobie potrzebne umiejętności. Wystarczy je tylko z ciebie wydobyć. Proponuję ci prywatny kurs. Co na to? Jakoś mnie to nie zachęciło. Pewnie nie masz rozeznania na rynku. Dotychczasowy koncern był największy na świecie. Ostatnio jednak druga korporacja zaczyna się niebezpiecznie panoszyć. Podbijają różne dziwne rynki i zalewają nas tymi produktami. Nie możemy do tego dopuścić. Jak nazywa się ta korporacja? Powstała parę tygodni temu z połączenia reszty udziałów hrabiego Talbota i paru innych inwestorów. Twoja była narzeczona snuła ambitne plany za twoimi plecami, to muszę jej przyznać. Domyślam się, że o niczym nie wiedziałeś. Co? Ona? Myślałem, że miała jakieś spotkanie z potencjalnymi narzeczonymi. Możliwe, lecz przy okazji budowała sobie podwaliny imperium. Nic ci nie powiedziała, ponieważ byłeś jej największym rywalem. Gdybyście wzięli ślub, to Polska byłaby największą organizacją na świecie, lecz nie byłby z tego szczególnie zadowolony. W zasadzie muszę ci podziękować, że się z nią pokłóciłeś. Czego ode mnie chcesz w zasadzie? Pomóż mi w nowym projekcie. W pewnym sensie to reaktywacja starego. Z nową siłą roboczą stworzymy coś niesamowitego. Czego on dotyczy? Klonowanie. Na razie nie będę ci zagłębiał w szczegóły. Nosi nazwę Coisru. Nie miałeś się tego za prosto, bo nie zmienić nazwę. Więc mam rozumieć, że się zgadzasz? U.S.Z.I.O.K. Tak mógłbyś go nazwać. To ten sam skrót czytany od tyłu. Brzmi nieźle. To się jeszcze ustali. Witaj na pokładzie, synu. W takim razie jak się nazywa nasz wróg? Korporacja, którą współzałożył Elizabeth, nazywa się Kabil. Kabil, rozumiem. Kiedy zaczynamy? Kiedy tylko chcesz. A więc teraz. Dobrze, w takim razie chodźmy do mojego laboratorium.